Cześć, z tej strony i zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, komentarz tak na szybko i dzisiaj chciałem wam pokazać, jak zdobyć wszystkie markery z Castela, żeby z tym nie zwlekać na późniejsze odcinki. Więc tak, żeby wejść, musimy pójść od spawnu do naszego miasteczka. Za wielką wieżą zegarową jest drabinka, musimy po niej wejść. Potem wejść tutaj, jeszcze wyżej przed wieżą i powinno nas tutaj, jak wejdziemy, teleportować. Więc tak. Naszym pierwszym będzie Torch Marker. Żeby go zdobyć, musimy pójść tu do góry. Musimy iść. Pójść na samą górę. My idziemy. Wchodzimy do jaskini i tutaj przy samym końcu mamy Torch Marker. Następny jest Dragon Marker. By zdobyć Dragon Marker, musimy zejść tutaj. I właśnie tutaj jest Dragon Marker, musimy do niego podejść. Mamy Dragon Markera. Następny jest King Marker. Musimy się wrócić od Dragon Markera do góry. Teraz idziemy tu, możemy skoczyć, nie ma sensu schodzenia. I idziemy do zamku. Idziemy w zamku, tutaj wchodzimy na komnatę obok. I mamy tutaj King Marker. Następnie jest Mad Marker, czyli wychodzimy z zamku. Idziemy na bagna, czyli tutaj idziemy na bagna. Idziemy za tą skałkę. I tu mamy Mad Markera. Następny jest Pearl Wild Marker. I on jest właśnie tutaj w tych kwiatkach. Tu mamy Archer Markera. Zrobić Archer Markera, idziemy po prostu tutaj obok zamku. Mamy tutaj Archer Marker. Następny jest Firefly Marker, ostatni easy. Więc tak. Idziemy. Tu jest na naszym drzewku. Ups. Więc idziemy. Musimy wejść na to drzewo. Musimy wskoczyć na drzewko i tu mamy Przykro, nie mogę zabrać. O, Firefly Marker. Następny jest Princess Marker od spawnu.
No słyszy ojca i mu od razu ręka chodzi.
Jak pójdziemy tutaj do tyłu, w ten krzaczek, to tu jest Princess Marker. Następny jest Lilypad Marker. Żeby zdobyć Lilypad Marker, musimy poszukać na bagnach takiej liany, która ma ten kwiatek. Na nią wskoczyć i teraz nas teleportuje. Podejść i już mamy Lilypad Marker.
Oho. Nie, nie, coś wychodzi z gardła.
Następny jest Primrose Marker. Primrose Marker jest na... Musimy pójść na stragany. Jest on tutaj z tyłu. O, na tym straganie podejdziemy, mamy Primrose Marker.
Ale to by mu urosło żołądek.
Następny Bluish Grey Marker. Żeby go zdobyć, musimy przejść parkura tutaj. Ja włączę tylko Shift Locka, by było mi łatwiej. Idziemy. Musimy przejść ten parkour. Bardzo polecam przejść go na Shift Locku. Musimy iść tutaj. Skaczemy. Przeskakujemy. To jest bardzo trudne, ale próbujemy przejść. Tutaj. Kurczaczki. Spróbujemy przejść jeszcze raz, ale myślę, że podzielę ten odcinek na dwie części, ponieważ będzie on zbyt długi. Pokazałem Wam wszystkie easy i wszystkie medium. Mam nadzieję, że na pierwszą część tego odcinka Wam to wystarczy, drugą wrzucę Wam niedługo. Ale w tym momencie się z Wami żegnam. Zobaczymy się niedługo.